Powiedziano ci, że to po prostu część starzenia się, że słabsze erekcje, zanikające pożądanie i cicha frustracja, którą nosisz sobie każdego poranka, to coś, co po prostu musisz zaakceptować. Ale jestem tu, by ci powiedzieć, że to przekonanie jest nie tylko błędne, ale i niebezpiecznie mylące, ponieważ prawda jest taka, że wielu mężczyzn po 60 roku życia cierpi w milczeniu. Nie dlatego, że ich ciała są niesprawne, ale dlatego, że nikt nigdy nie powiedział. Jam o jednej prostej zmianie, którą mogą wprowadzić każdego poranka, a która na nowo rozpala systemy odpowiedzialne za silne, naturalne, trwałe erekcje bez tabletek, pompek czy zażenowania. Nazywam się dr Anna Kowalska, spędziłam ponad 3 dekady w dziedzinie zdrowia mężczyzn, ściśle współpracując z mężczyznami po 60, 70, a nawet 80 roku życia, pomagając pierwszy amo odzyskać energię, pewność siebie i intymność, które uważali za utracone na zawsze. A to, czym się za chwilę z tobą podzielę, to nie teoria. To poranna formuła, która działa. Każdego dnia twoje ciało daje ci małe okno czasowe, aby aktywować to, co nazywam obwodem erekcyjnym. Większość mężczyzn je przegapia, ale gdy nauczysz się z niego korzystać, wszystko się zmienia. W tym wideo ujawnię 3 potężne poranne nawyki oraz dodatkową wskazówkę, które naturalnie pobudzą produkcję testosteronu, poprawią przepływ krwi i przywrócą pełne, mocne erekcje. Wybierz choćby jeden, a twoje poranki i noce mogą już nigdy nie być takie same. Zostań ze mną, ponieważ to, co za chwilę ci pokażę, może być najważniejszą rutyną, o jakiej nigdy nie słyszałeś. Zanim zaczniemy, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zachęcam cię do zasubskrybowania i włączenia powiadomień. W ten sposób nigdy nie przegapisz kolejnego filmu, który ma pomóc ci czuć się silniejszym, zdrowszym i bardziej pewnym siebie każdego dnia. A jeśli uznasz to za pomocne, po prostu wpisz 1 w komentarzach, aby dać mi znać. Jeśli nie, wpisz zerego. Twoja opinia pomaga mi tworzyć lepsze, bardziej wartościowe treści dla ciebie. Teraz, zanim przejdziemy do samych nawyków, ważne jest, abyś zrozumiał, dlaczego twoje ciało może nie reagować tak jak kiedyś. Ponieważ jeśli najpierw nie odkryjemy, co naprawdę dzieje się pod powierzchnią, w twoich naczyniach krwionośnych, hormonach, układzie nerwowym, wtedy żaden nawyk, żadna rutyna, żadne remedium nigdy nie przyniesie trwałych efektów. Przyjrzyjmy się więc, co naprawdę dzieje się w twoim ciele po 60 roku życia i dlaczego nie jest za późno, aby to odwrócić. Pozwól, że na chwilę powiem ci coś, czego większość lekarzy nie mówi. Prawda jest taka, że jeśli masz ponad 60 lat i zmagasz się ze słabszymi erekcjami lub niespójną sprawnością, problemem nie jest tylko starzenie się, to co starzenie się zrobiło powoli i po cichu z systemami wewnątrz twojego ciała. I mówię to nie jako teorię, ale jako ktoś, kto siedział naprzeciwko tysięcy mężczyzn takich jak ty, słuchając tej samej cichej frustracji w ich głosach. Pani doktor, wciąż czuje pożądanie, ale moje ciało nie reaguje tak jak kiedyś. Co więc naprawdę się dzieje? W miarę starzenia się kilka kluczowych systemów, które wspierają zdrowe erekcje, zaczyna się zmieniać. Testosteron, hormon napędzający męskie zdrowie seksualne, naturalnie zaczyna spadać o około 1% każdego roku po 30 roku życia.
Może to nie brzmi jak dużo, ale przez dziesięciolecia to się sumuje. Niższy testosteron oznacza mniejsze pożądanie, słabsze erekcje i wolniejszą regenerację. Ale hormony to nie jedyna historia, jest też twoje krążenie. Erekcje zależą od zdrowego przepływu krwi, a zanim większość mężczyzn osiągnie 60 lat, malutkie tętnice prowadzące do prącia, te odpowiedzialne za napełnianie komór krwią, stają się sztywniejsze, węższe i mniej reaktywne. Te zmiany są często niewidoczne, nie czujesz, jak zachodzą, ale pewnego dnia zauważasz, że nie budzisz się tak jak kiedyś, albo potrzebujesz więcej czasu, aby się rozruszać, albo po prostu nie jesteś tak twardy jak dawniej. Dodaj do tego lata stresu, zły sen i spadającą wrażliwość nerwów, a zostajesz z ciałem, które chce działać, ale nie otrzymuje odpowiednich sygnałów ani wsparcia, aby to się stało. Ale oto dobra wiadomość, te systemy nie są zepsute, są po prostu zaniedbane. I gdy zaczniesz je ponownie aktywować delikatnie, naturalnie, każdego poranka zaczną się budzić. To tutaj zaczyna się prawdziwa transformacja, ponieważ nie musisz walczyć ze swoim ciałem, musisz po prostu zrozumieć, jak z nim współpracować. A zaczyna się to od jednego z najbardziej niedocenianych, a zarazem najpotężniejszych naturalnych aktywatorów testosteronu i przepływu krwi, czegoś, co wschodzi na niebie każdego ranka, tak jak ty kiedyś. Gotów usłyszeć, co to jest? Porozmawiajmy o pierwszym nawyku, który może zacząć wszystko odwracać już od jutra rana. I wiesz lub nie, jeden z najpotężniejszych sposobów na rozruszanie naturalnej odpowiedzi erekcyjnej twojego ciała zaczyna się od czegoś tak prostego, jak poranne światło słoneczne. Wiem, że to może brzmieć zaskakująco, ale jako lekarka, która pracowała z mężczyznami przez ponad 3 dekady, mogę ci powiedzieć z całą pewnością to, na co wystawiasz swoje ciało w ciągu pierwszych 15 minut dnia, ma moc nadawania tonu twoim hormonom energii, a nawet krążeniu. Pozwól, że wyjaśnię. Twoje ciało ma wbudowany zegar, rytm dobowy, który rządzi wszystkim od snu po produkcję testosteronu, a ten rytm jest kontrolowany przez światło, a konkretnie przez naturalne światło wschodzącego słońca. Kiedy wychodzisz rano na zewnątrz i pozwalasz, aby światło słoneczne dotarło do twojej skóry i oczu, wysyła to potężny sygnał do twojego mózgu. Ten sygnał budzi twoje podwzgórze, które następnie aktywuje produkcję kluczowych hormonów, w tym testosteronu. Słońce mówi twojemu ciału, czas się włączyć. A kiedy dajesz swojemu ciału ten sygnał każdego ranka, nie tylko zwiększasz poziom testosteronu, ale także wyzwalasz uwalnianie tlenku azotu, który jest niezbędny do rozluźnienia naczyń krwionośnych i umożliwienia swobodnego przepływu krwi, zwłaszcza do prącia. Miałam pacjentów, którzy mówili mi, że nie doświadczyli spontanicznej porannej erekcji od lat. Ale gdy tylko zaczęli korzystać z 10 minut bezpośredniego porannego światła słonecznego każdego dnia, po prostu wychodząc na zewnątrz z kawą lub stojąc przy oknie ze słońcem na twarzy, zauważyli zmianę w ciągu tygodnia lub dwóch. Budzili się z większą twardością, częściej, z większą witalnością. To nie magia, to biologia i co najważniejsze, jest to darmowe.
Ten nawyk działa najlepiej, gdy jest praktykowany w ciągu 30 minut od przebudzenia. Nawet pochmurne dni oferują wystarczająco dużo światła, aby zrobić różnicę. Nie musisz wpatrywać się w słońce, po prostu bądź obecny w świetle. Twoje ciało będzie wiedziało, co robić. Ale światło słoneczne to tylko jeden element układanki, ponieważ nawet przy całym testosteronie i krążeniu na świecie, twoje ciało wciąż musi być w odpowiednim stanie wewnętrznym, aby umożliwić erekcję. A dla większości mężczyzn prawdziwym winowajcą jest coś cichego, podstępnego i głęboko zakorzenionego w układzie nerwowym. Porozmawiajmy o tym teraz. Nawet przy rosnącym testosteronie i lepszym przepływie krwi twoje ciało nie pozwoli na erekcję, jeśli jeden kluczowy system nie będzie po twojej stronie, twój układ nerwowy. To jest część, o której mało kto mówi, ale może to być brakujące ogniwo. Widzisz, twój układ nerwowy jest jak zestaw przełączników. Jeden przełącznik mówi, że jestem w stresie, wyłącz wszystko. Drugi mówi, czuję się bezpiecznie i zrelaksowany, otwórzmy się. Erekcje zdarzają się tylko wtedy, gdy ten drugi przełącznik jest włączony. Ale oto problem. W miarę starzenia się, zwłaszcza po 60 w roku życia, mężczyźni mają tendencję do życia w stałym, niskim poziomie stresu. Może nie zawsze wydaje się on intensywny, ale jest obecny. Zmartwienia o zdrowie, pieniądze, relacje, nawet codzienny zgiełk życia, wszystko to się kumuluje. Z czasem mówi to twojemu ciału, teraz nie jest czas na seks, teraz jest czas na przetrwanie. Ta wiadomość zacieśnia twoje naczynia krwionośne, zwiększa poziom kortyzolu, blokuje te same sygnały, których twoje ciało potrzebuje, aby osiągnąć i utrzymać twardość. Właśnie dlatego jednym z najprostszych i najskuteczniejszych porannych nawyków jest coś, co polecam każdemu mężczyźnie, z którym pracuję: głębokie, powolne oddychanie brzuchem. Może to brzmieć zbyt prosto, aby miało znaczenie, ale wykonane prawidłowo przełącza twoje ciało z trybu walki lub ucieczki na tryb poczynku i pobudzenia. I co ważne, zajmuje to tylko 90 sekund. Kiedy oddychasz głęboko do brzucha, powoli i kontrolowanie aktywujesz nerw błędny, potężną linię komunikacyjną między twoim mózgiem a ciałem. Mówi on twojemu sercu, aby zwolniło, naczyniom krwionośnym, aby się otworzyły, a umysłowi, aby odpuścił. Miałam pacjentów, którzy mówili mi, że czują, jak ich klatka piersiowa się rozluźnia, szczęka się odpręża, a myśli cichną już po tym jednym nawyku. Rób to jako pierwszą rzecz rano. 10 wdechów przez nos, powolny wydech przez usta. To uspokaja twoje ciało i zaprasza do intymności, połączenia i tak, erekcji. Nie chodzi o to, by próbować mocniej, ale by relaksować się mądrzej. Ale uspokojenie układu nerwowego to nie jedyny ukryty klucz. Ponieważ nawet jeśli twój umysł jest gotowy, a krew płynie, jedna mała grupa mięśni może nadal po cichu sabotować twoją sprawność. I jest szansa, że nigdy nawet nie powiedziano ci, że istnieją. Napromi tu teraz. A oto część, która zaskakuje większość mężczyzn. Twoje erekcje są tylko tak silne, jak mięśnie, które je wspierają.
Mówię o ukrytej grupie mięśni, o której większość ludzi nigdy nie słyszała, mięśniach dna miednicy. Te mięśnie znajdują się głęboko u podstawy twojego ciała, a ich zadanie jest proste, ale kluczowe. Kontrolują przepływ krwi do i z prącia podczas erekcji. Pomyśl o nich jak o naturalnym systemie zaworów w ciele. Kiedy są silne, zatrzymują krew, utrzymując twoją erekcję twardą i stabilną. Ale kiedy słabną, co często dzieje się z wiekiem i brakiem aktywności, krew wycieka szybciej, a wraz z nią twoje szanse na utrzymanie twardości. Pamiętam pacjenta Roberta, który przyszedł do mnie w wieku 68 lat. Był sfrustrowany, zawstydzony i gotów się poddać. Powiedział: pani doktor, mogę zacząć, ale nie mogę tego utrzymać. Czuję, jak to ucieka. A on nie wiedział, nikt mu nie powiedział, że te objawy prawie zawsze wskazują na dno miednicy. Dobra, wiadomość jest taka, te mięśnie szybko reagują na trening i nie potrzebujesz siłowni, sprzętu ani nawet wychodzenia z domu. Potrzebujesz tylko konsekwencji. Kilka delikatnych skurczów każdego ranka, napinając mięśnie, których użyłbyś do zatrzymania strumienia moczu, może na nowo nauczyć twoje ciało utrzymywać erekcję tak, jak robiło to lata temu. Mówię moim pacjentom, aby robili to podczas mycia zębów lub czekania na kawę. Nikt tego nie widzi, ale ty to poczujesz. Z czasem ten mały, niewidoczny nawyk może prowadzić do wielkich zmian, twardszych erekcji, lepszej kontroli, a nawet silniejszych orgazmów. A dla mężczyzn takich jak Robert przywróciło to rodzaj pewności siebie, którą uważał za utraconą na dobre, ale to jeszcze nie koniec. Bo podczas gdy ciało się budzi, umysł uspokaja, a mięśnie stają się silniejsze, jest jeszcze jedna część poranka, która może albo wzmocnić cały twój postęp, albo po cichu go zniweczyć. A wszystko sprowadza się do tego, co kładziesz na talerz. Porozmawiajmy o śniadaniu, które napędza przepływ krwi, hormony i trwałą energię bez sięgania po tabletki. Teraz, gdy twoje ciało jest przygotowane, a systemy ponownie się budzą, nadszedł czas, aby napędzić ten impet śniadaniem, które wspiera przepływ krwi i hormony, a nie takim, które po cichu działa przeciwko tobie. Większość mężczyzn nie zdaje sobie sprawy, jak bardzo ich poranny posiłek wpływa na sprawność, nie tylko pod względem energii, ale także pod względem krążenia testosteronu i wytrzymałości seksualnej. Nie zliczę, ilu moich starszych pacjentów zaczyna dzień od tostów, słodkich płatków śniadaniowych lub po prostu czarnej kawy, a potem dziwi się, dlaczego w południe dopada ich znużenie, czują się otępiali lub mają problemy ze słabym przepływem krwi na dole. Prawda jest taka, że twoje prącie to narząd naczyniowy, zależy od silnych, reaktywnych naczyń krwionośnych, a te naczynia krwionośne są głęboko dotknięte tym, co jesz. Pamiętam jednego mężczyznę, Karola, lat 72, który powiedział mi: nie sądziłem, że jedzenie ma cokolwiek wspólnego z erekcjami, pani doktor. Myślałem, że chodzi tylko o pożądanie, ale kiedy dostosowaliśmy jego śniadanie, aby wspierało produkcję tlenku azotu i zdrowie naczyń, jego poranna rutyna i jego pewność siebie całkowicie się zmieniły. To, co zadziałało u Karola i wielu innych, to prosta zmiana w kierunku żywności, która zwiększa przepływ krwi, żywności bogatej w naturalne azotany, zdrowe tłuszcze i kluczowe składniki odżywcze.
Rzeczy takie jak jajka dla choliny i wsparcia testosteronu, buraki i warzywa liściaste dla tlenku azotu, awokado dla elastyczności naczyń. To nie są tylko zdrowe produkty, to ukierunkowane narzędzia do przywracania funkcji. Nie chodzi o to, by stać się maniakiem zdrowia czy zmieniać wszystko z dnia na dzień. Chodzi o bycie świadomym, o wybieranie śniadania, które pracuje dla twojego ciała, a nie przeciwko niemu. Kiedy dajesz swojemu ciału odpowiednie paliwo rano, wzmacniasz efekty każdego innego nawyku, o którym mówiliśmy, wspierasz swoje hormony, wzmacniasz krążenie, budujesz prawdziwy impet, a z czasem ten impet prowadzi do mierzalnych, potężnych zmian nie tylko w tym, jak działasz, ale w tym, jak czujesz się jako mężczyzna. Ale nawet z tym wszystkim światłem słonecznym, oddechem, ruchem i paliwem nic z tego nie ma znaczenia, jeśli nie będziesz konsekwentny. Kluczem do prawdziwej transformacji nie jest złożoność, ale konsekwencja. I dlatego ostatni krok jest najważniejszy. Pokażę Ci dokładnie, jak połączyć to wszystko w prostą, codzienną rutynę, która stanie się drugą naturą już od jutra rana. Prawdziwy sekret nie tkwi w wiedzy, co robić, tkwi w przekształceniu tego w nawyk, o którym nawet nie musisz myśleć. Doszedłeś tak daleko i prawdopodobnie czujesz, jak elementy zaczynają się układać. Ale sama wiedza nie zmieni twojego życia. To, co naprawdę się liczy, to to, co robisz konsekwentnie, zwłaszcza w tych pierwszych kilku minutach po przebudzeniu, to tam zachodzi zmiana, to tam odzyskujesz swój rytm. Pracowałam z tak wieloma mężczyznami, którzy zaczynali z impetem, czuli ekscytację, a potem powoli wracali do starych nawyków, nie dlatego, że im nie zależało, ale dlatego, że nie mieli systemu. I powiem ci szczerze, na tym etapie życia siła tkwi w prostocie. Nie potrzebujesz skomplikowanej listy kontrolnej, potrzebujesz rytmu, któremu twoje ciało może zaufać. Oto, co mówię moim pacjentom, uczyń to automatycznym. Powiąż każdy nawyk z czymś, co już robisz. Gdy parzy się kawa, wyjdź na słońce. Zanim sprawdzisz telefon, weź głębokie oddechy. Podczas mycia zębów wykonaj skurcze mięśni dna miednicy, a potem usiądź do śniadania, które napędzi resztę twojego dnia. Wyobraź sobie, jak wyglądałyby twoje poranki, gdyby to stało się drugą naturą. Nie goniłbyś za tabletkami ani nie czekał, aż coś zacznie działać. Budziłbyś się, wiedząc, że twoje ciało reaguje, ponieważ dałeś mu to, czego potrzebuje, aby działać, łączyć się i czuć się żywym. Jeden z mężczyzn, z którym pracowałam, Adam, lat 74, powiedział mi coś, czego nigdy nie zapomnę. Powiedział, najlepsze nie jest to, że mam lepsze erekcje, ale to, że odzyskuję siebie. I to jest prawdziwa siła rutyny. Przywraca twoje poczucie kontroli, godność, energię i cichą pewność siebie, że jeszcze nie skończyłeś. Ani trochę. Więc następny krok należy do ciebie. Masz narzędzia, masz mapę. Ale zanim skończymy, chcę zostawić się z jedną ostatnią wiadomością, czymś, czym dzielę się z każdym mężczyzną, który wchodzi do mojego gabinetu, zwłaszcza z tymi, którzy myślą, że jest już za późno.
Bo jeśli wciąż oddychasz, wciąż jesteś zdolny, a to, co zaraz powiem, może zmienić sposób, w jaki postrzegasz resztę swojego życia. Bo na koniec dnia nie chodzi tylko o erekcję. Chodzi o odzyskanie życia, które myślałeś, że ci umyka. Właśnie dowiedziałeś się, jak potężne może być kilka prostych porannych wyborów. Kilka minut światła słonecznego, aby zwiększyć testosteron i obudzić twoją biologię. Chwila głębokiego oddechu, aby uspokoić nerwy i zaprosić swoje ciało do stanu gotowości. Kilka skurczów miednicy, aby reaktywować mięśnie, które po cichu trzymają klucz do twardszych, trwalszych erekcji. I śniadanie, które nie tylko cię karmi, ale napędza twój przepływ krwi, hormony i poczucie witalności. Może to nie brzmi jak wiele, gdy się to wszystko wymieni, ale widziałam na własne oczy, co te małe kroki mogą zdziałać, gdy są praktykowane każdego dnia. Patrzyłam, jak mężczyźni, którzy prawie się poddali, odnajdują siebie na nowo, nie tylko w sypialni, ale w swojej energii, postawie, głosie, poczuciu, celu. Nie chodzi o cofanie zegara. Chodzi o uszanowanie tego, gdzie jesteś teraz i uświadomienie sobie, że twoje najlepsze dni niekoniecznie są za tobą. Ponieważ kiedy wspierasz systemy, które wspierają twoją męskość, twoje hormony, krążenie, układ nerwowy, dajesz sobie pozwolenie na ponowne poczucie pełni. Wciąż pamiętam spojrzenie jednego pacjenta po 3 tygodniach tej prostej porannej rutyny. Nie chwalił się, nawet nie mówił o seksie. Powiedział: pani doktor, po prostu znów czuję się sobą. O to w tym wszystkim tak naprawdę chodzi. Widzicie, panowie, mężczyźni w waszym wieku noszą mądrość, historię i siłę, której młodsi mężczyźni nie są w stanie zrozumieć. Ale bez energii, bez połączenia, bez intymności życie może zacząć wydawać się mniejsze. Ta rutyna jest sposobem na ponowne otwarcie się nie tylko fizycznie, ale emocjonalnie, duchowo, w relacjach. To sposób na wejście w dzień z siłą zamiast wycofywania się w milczeniu. I jeśli nikt inny ci tego dzisiaj nie powiedział, pozwól, że ja będę tą, która to powie. Nie jesteś za stary, nie jest za późno. Jutrzejszy poranek czeka. I tym razem nie tylko się obudzisz, powstaniesz z celem. Zacznij od małych kroków, zacznij dzisiaj i zobacz, co się stanie. Jeśli ta wiadomość do ciebie przemówiła, jeśli choć jeden nawyk miał sens lub dał ci nadzieję, byłabym zaszczycona, gdybyś polubił ten film. Pomaga to większej liczbie mężczyzn, takich jak ty, znaleźć informacje, których po cichu szukali. Podziel się nim z przyjacielem, bratem lub kimś, kogo znasz, a komu przydałby się zastrzyk energii. I proszę, nie wstydź się, zostaw komentarz poniżej. Czytam każdy z nich, a twoje słowa mogą być dokładnie tym, czego inny mężczyzna potrzebuje usłyszeć. Jeśli chciałbyś wesprzeć ten kanał i pomóc mi kontynuować tworzenie szczerych, zmieniających życie treści zdrowotnych dla starszych mężczyzn, rozważ dokonanie niewielkiej darowizny. Pomaga to pokryć koszty produkcji i pozwala mi utrzymać tę przestrzeń wolną od szumu informacyjnego i pełną prawdziwych odpowiedzi. Dziękuję, że tu jesteś, że się pojawiłeś i że zdecydowałeś się wziąć swoje zdrowie w swoje ręce jednego poranka naraz.